Tak, tak, dziękóweczka. Siada dobry beat, nawija to termit, więc tak powstaje hit, a jak nie wiesz, nie mów nic. Dotknij prawdy, orzec może wszystko to dosłownie, dotknąć wszystko tak i nie chodzi o pieniądze. Jeden mówi błądzę, drugi mówi, że tak sądzę, jeden trzeci, drugi czwarty mówi, że poszło tak, listy gończe. Niestety jeden już wyjechał, ale dobrze się kupił dom za dwieście tysięcy euro, siema. Tutaj w sumie jak żyć z takim kredytem, mieć to na bani i że życie jest wynikiem, co masz, to ci wróci i to co też przywróci, że to wszystko będzie dobrze, przecież możesz wrócić. Stan psychiczny nie jest ciężki, bardziej jest tu dobry, dlatego na spokojnie siada tylko hobby. Nie chodzi mi o dobrobyt, chodzi kumulacja wersów, to jest jak to to lotek, mówię, że jebać przestój. Mówię ci człowieku, życie na spokojnie. Mówię ci, rymy lecą zawsze tutaj wolne. Bynajmniej tak sądzę, nie chodzi mi o pieniądze, hajs i dzikie żądze. Dawaj to rzec może, tutaj nadal tworzę, nie na hardkorze. Tutaj mogę, to pomogę, dotknij prawdy dotyk. Jest tu, odpala się jak trotyl i w chuj tych emocji. Ludzie nie jeden popełnia jakieś zbrodnie. Tak, to jest ciężko, błędy życia, niech to dotknę i zobaczę, jak wszystko wygląda z zajawką. Hip-hop między ławką i trawką z kumulacją. Tutaj nie chodzę człowiek do kościoła, ale nieraz łapała mega paranoja. Życie o przebojach, o różnych też nastrojach. Taka parabola, niestety hola. Nie jeden by chciał mieć tu zajawkę. To nie jest takie proste nosić czapki z daszkiem, żeby zrobić coś z serca i nazwać też projektem. Masz tu wolną przestrzeń, myśli to bezpieczne. Nie strzelam tu z procy, bardziej z kuszy, celnie snajper. Oczywiście wszystko luzik, zawsze to z dystansem. Nie jestem tak naćpany i żeby tu nawijać, nawijam to prawie na trzeźwo. Kumasz taki klimat. Tutaj podbijam piłeczkę, nie palantową, jebnięci jesteśmy z grozową pracy owoc. Tutaj wchodzę nie jak roboty, robotyka, cybernetyka, metacybernetyka, informatyka, styka. Dawaj leci wers z głośnika fikam i tutaj wersów nie unikam, nie przenikam. Oddałbym za jeden też magika, który już tutaj nie żyje. Taka dom, ziomek stylistyka, domek z kart się nie burzy, możesz wzruszyć, wróżyć i się wzruszyć i to idzie utuczyć jak dzika w sumie na jednym rożnie. Łap to masz tutaj lajtową ode mnie prośbę. Ej, człowiek, co jest grane? Nagrałem to i nie skończyłem też nad ranem. Żaden zamach stanu, dawaj tu, dawaj do szalup i wieziemy się pomału. Wszystko na legalu. Dawaj jeszcze bardziej haruj. Przypierdolę sobotę, wleci hajs, very nice i teraz to widać.